Witam na kanale Kryminalne Ciekawostki. Dzisiaj zajmiemy się sprawą, która, nie ukrywam, bardzo często siedzi w mojej głowie, ponieważ totalnie nie spodziewałem się finału, że to wszystko może tak się skończyć, jak właśnie się skończyło. No i liczę, że prędzej czy później uda nam się rozwiązać tą sprawę. Dowiemy się, co tak naprawdę się wydarzyło. Jest to sprawa Mateusza Kaweckiego. Na wstępie zapraszam do subskrybowania kanału, klikania łapek w górę, do komentowania każdego materiału i zapraszam do obserwowania kanału Kryminalne Ciekawostki na Instagramie. To jest jedna z tych spraw, która naprawdę nie daje mi spokoju i cały przebieg i finał tej tragedii totalnie nie mieści mi się w głowie. Mateusz Kawecki pochodził z Chutkowa. To mała wieś obok Zamościa. Jednak od 5 lat pracował i mieszkał w Niemczech, w Hanowerze. 28 marca 2018 roku stwierdził, że wróci do Polski, do rodziny na święta wielkanocne. Jednak głównym powodem jest to, by spotkać się ze swoją kobietą, która niedługo miała urodzić jego pierwsze dziecko. Mężczyzna wyrusza samochodem z Hanoweru i jedzie trasą przez Szczecin. Nie jest to najkrótsza trasa, ale jak sam twierdzi, tą drogą jeździ mu się lepiej. Mężczyzna wyrusza z Hanoweru o godzinie 23:30 28 marca. Dzień później odezwał się do narzeczonej około godziny 10, mówiąc, że podróż się strasznie wydłużyła przez korki. Dodatkowo trzeba też oczywiście zaznaczyć, że na pewno musiał zrobić sobie co najmniej jedną przerwę. Mija dosłownie chwila i o godzinie 10:22 narzeczona Mateusza dostaje SMS-a od swojego faceta. Jak się okazuje, była to ostatnia wiadomość. W tej wiadomości Mateusz tłumaczył, że za 2 godziny będzie już na miejscu w Lipiej Górze. Od tego momentu nastąpiła cisza. Rodzina chłopaka dzień później zgłasza zaginięcie na policji w Zamościu oraz na policji w Hanowerze. Policja zaczyna sprawdzać monitoring, po czym dochodzi do wniosku, że Mateusz do Polski nigdy nie dojechał i dalej jest gdzieś na terytorium Niemiec.
Co więcej, nie zarejestrowano ponoć również logowań telefonów w Polsce. Tylko jeśli nie było tych logowań w Polsce, to jakim cudem pisał, że niedługo będzie w Lipiej Górze, a wcześniej przejeżdżał przez Szczecin? No właśnie, to są takie pierwsze pytania, na które już nie znamy odpowiedzi. Rodzina Mateusza zaczyna go szukać na własną rękę. Drukują plakaty, kontaktują się z jego znajomymi, bo może ktoś miał z nim jakiś kontakt. Prosili również o pomoc w mediach. Co więcej, rodzina nawet postanawia pojechać samochodem taką samą trasą, jaką miał jechać Mateusz, licząc, że znajdą jego albo chociaż jego samochód. Mateusz jeździł samochodem marki BMW. Liczyła ta rodzina, że może na tej trasie gdzieś się zatrzymają, popytają ludzi, może dowiedzą się o jakimś wypadku z udziałem samochodu marki BMW, jednak niczego się nie dowiedzieli. Rodzina wraca do siebie do domu. Po czasie do rodziny przyjeżdża również ekipa programu Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Obchodzą nawet teren całego podwórka, sprawdzają wszystko, jakby podejrzewali tą rodzinę od początku. Ale nikt niczego nie widzi, nikt nic nie wie. Ekipa programu również nie dochodzi do żadnych nowych informacji. Przełom w sprawie następuje dopiero 12 września 2018 roku, czyli prawie pół roku później, gdzie jeden z sąsiadów pyta matkę Mateusza, czy wie, czemu u nich w stodole ciągle śmierdzi padliną. Matka mówi, że nie ma pojęcia, a sama nie chce wchodzić po drabinie na piętro w stodole, bo to pewnie jakieś martwe zwierzę. Sąsiad oferuje swoją pomoc, na co matka się zgadza. Ten sąsiad idzie do stodoły, wchodzi na górę i odnajduje zwłoki Mateusza Kaweckiego. Policja natychmiast przyjeżdża na miejsce. Twarz mężczyzny była zapadnięta, sama skóra i kości. W szczęce brakowało zębów, które leżały na ziemi obok zwłok. Na szyi były widoczne dwa ślady po pętli. Przy zwłokach znajdował się plecak, portfel, telefon, butelka po wodzie, w której było dużo niedopałków papierosów oraz karton po soku pomarańczowym. I to jest ciekawe, bo rodzina twierdziła, że Mateusz nienawidził soku pomarańczowego i tu się pojawiła mała teoria, że ten sok mógł należeć prawdopodobnie do mordercy. I tutaj zaczyna się jakby to całe śledztwo policji, po którym policja po tym właśnie krótkim czasie odkrywa, że dzień po zaginięciu Mateusza, czyli 30 marca, ktoś z telefonu Mateusza dzwonił do jego stryja, jednak połączenie nie zostało odebrane. Nie wiemy, czemu akurat dzwonił do stryja. Pod warunkiem oczywiście, że to on korzystał ze swojej komórki. Ciekawe jest też to, że nie znaleziono przy ciele Mateusza kluczyków do jego BMW, a sam samochód zniknął. Nie można go było nigdzie znaleźć. Kto wie, może sprawca pojechał jego samochodem. No, to są kolejne pytania, na które nie znamy odpowiedzi. Policja zabrała zwłoki, zaczęła badać ciało, ubrania. Znowu policja bardzo niechlujnie podeszła do sprawy i może przez to doprowadzili do kolejnych niedopatrzeń. Kto wie. 14 września, czyli dzień po znalezieniu ciała, ojciec Mateusza znajduje jego but, a w nim odciętą stopę. Jak to możliwe, że rodzina, która tam żyje, regularnie zagląda do stodoły, nie zauważa, że jest w niej ich syn? No właśnie, czy jego ciało zostało tam przetransportowane, na przykład w nocy, gdy wszyscy spali? No i co się stało z jego samochodem? Sprawca wsiadł i uciekł? Dlaczego nigdzie nie ma go na monitoringu, choćby na autostradach? Ostatecznie prokuratura stwierdza samobójstwo, na co ma wskazywać lina oraz ślady na szyi. Tylko no właśnie, czy osoba, która chce popełnić samobójstwo, wyjeżdża z Niemiec, by przejechać ponad 650 kilometrów tylko po to, by niezauważenie powiesić się w stodole swoich rodziców? Dodatkowo wyrywa sobie sama kilka zębów, odcina stopę, a na sam koniec pije sok pomarańczowy, którego rzekomo nienawidzi, by później powiesić się na linie.
Dla mnie to wszystko brzmi niesamowicie absurdalnie. Coś tutaj zdecydowanie nie gra. I to jest jedna z tych spraw, która bardzo często chodzi mi po głowie, bo w niej jest bardzo dużo pytań, a praktycznie nie ma ani jednej odpowiedzi. Nie ma monitoringu, który by potwierdził, że Mateusz przejechał na autostradzie z Niemiec do Polski, a przecież tam kamery, choćby na tej granicy, na pewno są. Samochód Mateusza wraz z jego kluczykami znika, a jego ciało nagle cudem przenosi się do stodoły jego rodziców. Kiedy? Kto to zrobił? Jaki był powód? Kto mu odciął stopę? Kto mu wyrwał zęby? No i do cholery, po co był ten sok pomarańczowy? To może brzmi absurdalnie, ale kto wie, czy ten sok pomarańczowy nie jest w tym przypadku jakimś konkretnym tropem. Sprawa do dziś jest nierozwiązana i obawiam się, że tak może zostać. Co rzeczywiście mogło tam się wydarzyć? No właśnie, nie wiem. Mam nadzieję jednak, że w końcu uda się odpowiedzieć chociaż na jedno z tych pytań. Słuchajcie, z mojej strony to tyle. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!